Cześć i czołem. Słuchajcie, mam odcinek z komentarza Alicji Andruszkiewicz, dziękuję bardzo. Pomysł na odcinek, jeden z pomysłów to jest tak, żeby megalinię, bo były dwa pomysły, żeby jedynkę i dwójkę z megalinii i dziesiątkę z megalinii. Tutaj mam dziesiątkę z megalinii i dokoptowałam do tego Paradise, akurat z numerem 14 mam. A teraz dziękuję bardzo. Ja od siebie dołożyłam jeszcze Paradiso, żeby było takie coś innego, nie pusto. Oczywiście megalinię na samym końcu zrobię, bo ja jestem wariatka. Dziękuję, dziękuję. I zobaczymy, dychę mam, znaczy w tym sensie, że 10 numer, nie? I Paradis. Zacznijmy od Paradiso. Bardzo Was proszę o naprawdę fajne serduszka. Nie mogę oznaczyć Cię, Alicjo, w komentarzu, bo nie mogę po prostu znaleźć Twojego konta, jak oznaczam, więc dlatego tylko tak mówię, bo nie mogę znaleźć. Lecimy, szukamy. Gacie po tacie są. Dobra, polecimy po dwa. O, gacie po tacie i kostium. Można to łączyć ze sobą. Powiem Wam, jak będziecie coś widzieć, krzycz. No kurde, nie mogę się wysłowić. No, wołajcie. I gdyby się ktoś pytał, bo tam były pytania, ja nie na wszystkie od razu mogę odpisać na komentarze, bo nie zawsze mam, kiedy nie zawsze mam internet też. Kostka i co? Latarnia. To nie jest latarnia, no ale dobra. Ale ktoś pytał, ale ja to tak też powiem, nie? Ja jestem z Podkarpacia, z południa Polski. O gacie znalazłam. <clears throat> Jest taka piękna, miałam latarnię zdrapać. Jest taka piękna miejscowość jak Krosno, ono jest miastem szkła. To ja mieszkam pod Krosnem, mieszkałam znaczy, w Żarnowcu. Tam Maria Konopnicka, taka fajna poetka, tam sobie pisała różne tam, więc ja tam mieszkam, stamtąd pochodzę, znaczy rozgwiazda serce i darzę miłością wielką tą moją wioskę i w ogóle całe Podkarpacie. No, tak, jestem stamtąd. Jak ktoś z Was jest stamtąd albo był tam, to dawajcie znać, bo chętnie poznam naprawdę swojaków, bo ja tak mówię, że swojacy, swojacy, ale no naprawdę, no chętnie bym poznała tutaj przez internety. Okularsy i co my mamy? Flaming. Bo tutaj to tak wiecie, spotykam się najczęściej z takimi nieprzychylnymi opiniami na temat południa, na temat Podkarpacia. W większości, bo są osoby, które nie zwracają na to uwagi, a są osoby, które po prostu bardzo nie lubią ludzi z Podkarpacia. <laughs> Więc no. Także tak. No ja lubię wszystkich. Tęcza ryba. Czy wy widzicie? Widzicie. Cieszy mnie to. To jest tęcza? Tęcza. Tęcza tu.
Tu. Także i ja stamtąd jestem. I tak samo jak tutaj jest Rafał, drapany skalpelem, ja nieraz do wszystkich innych odsyłam, nie? Ale Rafał jest też... O, jest, znalazłam rybę, jeszcze kapelusz, dziękuję. Matko kochana, a Rafał jest też z Podkarpacia, Łódź Kotwica, tylko że z Rzeszowa. Nie, nie znaliśmy się wcześniej, jakby były pytanie. Nie, niestety nie znaliśmy się wcześniej. Ja nie chodziłam aż tyle do szkoły. Do czego? Do Rzeszowa. Do jednej tylko chodziłam. I to chwilę. Znaczy rok. Dobra, bo gadam od rzeczy. Łódź. O, kotwica. Dobra, raz. O, kotwica. Widzicie? Fala by dała 60, tu 25, czy można 85? Można 80, więc nie. Dobra. Piłka. I... O, termofor. Piłka. A co u was? A skąd wy jesteście? Jak chcecie napisać, to dawajcie znać. Może wiem, może byłam, chociaż w wielu miejscach nie byłam. O, tęcza. Ale może akurat tam, gdzie wy jesteście, może ja byłam. Widziałam, zwiedzałam słońce wiadro. Może byłam. Wiadro. Słońce. Ciekawa jestem, czy kiedyś te Paradis coś odda. Mogliby w sumie zabrać Paradis i dać, nie wiem, Megalinię znowu, bo nie ma nigdzie. Krab, motyl. <clears throat> Motyl. Krab. Koszulka była? Nie, były gacie. Oj, tak. Muszę uspokoić oddech, bo gadam za szybko. Co jest takie słabe, no. Mamy jeszcze jeden czy dwa? Ośmiornica. W tą. Podawkuję sobie. Ośmiornica. I tu jest też ośmiornica. I ostatnie, decydujące, napój, który chyba nam nic nie daje. Nic, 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 nic. I tutaj też nic. No coś tak Paradiso. Jakieś są oporne. Toporne, chociaż L, Y, H. Chociaż u Matiego kiedyś dały. Czy mi się wydaje? Dajcie znać, bo z tego co kojarzę, to mi się wydaje, że tam coś było. Przybliżę was. U Matiego, że coś tam dały. No. A ja na ile bym nie kreśliła, to nie ma nic. <laughs> Dobra, numer 14 to wiecie. Ale blisko. Czy nie będzie za blisko? Sakwa arbuz.
Czekajcie, zawiasa złapałam. <clears throat> No i co? Serio, jaki zawias. Dobra, lecimy. Dalej. Ale was przybliżyłam, naprawdę. Oddalę was, bo to aż chyba przegięcie z takim przybliżeniem. Biedron i klapy. Tu jest. Klapki? Były gdzieś klapki? Toż to szok, bo ja nie widziałam. No były. <laughs> Pewnie, że były. Się, Monika, rozglądasz nie tam, gdzie trzeba, to co się dziwisz, że nie widzisz? I tu jeszcze są. No właśnie, dobra, chodźmy od tyłu. <clears throat> Popcorn i flaming, jakby to głupio nie zabrzmiało. Popcorn. Gdzie te flamingi są tu? Czujecie już oddech świąt na plecach? Flaming. Bo ja tak czuję i tak średnio mi się to podoba, że to tak szybko wszystko idzie. Popcorn. Chyba tyle. <clears throat> Pióro. Rower. Rower jest. Gdzie uciekły wszystkie te wygrane w liniach? Do Madzi. Madzia, powiem Ci jeszcze jedno, taką bardzo ważną rzecz. Lekko czuję mrowienie. Ty wiesz, o co chodzi. Naprawdę idzie coraz wyżej. Więc <laughs> zacznij zbierać na jakiś gruby los. <laughs> Bo powiem Ci, że naprawdę jak to mrowienie dojdzie do tego punktu kulminacyjnego, klucz serca, to będzie to ostatni moment. Ostatni. Klucz serce. Niedługo powróżę Wam wszystkim. Poukładam coś. Jak znajdę chwilę, to poukładam. Dla Was te takie czarownicujące rzeczy. No tutaj nic. Tu nic. Tutaj tak ubogo. Aż żal nie powiem, co ściska. Pióro było? Było. Żółw słońce. To przynajmniej coś będzie.
Żółw. Szkoda, że za tą linię nie płacą. Słońce, słońce. Słońce, żółw. Słońce, żółw. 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 I już. Korona kości. Powiem wam jeszcze jedną ciekawą rzecz. Albo to nie jest ciekawa, no nie wiem. W każdym razie niektórzy ludzie nie rozumieją, jak się mówi, że zdrapek nie może wybierać dziecko. Tak się denerwują rodzice, że dlaczego? Przecież ojciec płaci, to niech dziecko sobie wybierze. I dziewczyny w punktach mówią, no tak, ale nie może, bo to jest od 18 lat. Tęcza piłka. Piłki nie wziąłem. To jest cały czas, no ale przecież ja za to płacę, to ja chcę wybrać linię i inaczej linię zdrapki, żeby córka wybrała, nie? Pani pokaże zdrapki i się odwróci, a córka będzie wybierać. I mówią, że no to fajnie, że pan płaci, ale ja nie mogę dać, nie? Bo to jest za to kara i tak dalej, i tak dalej. I normalnie praktycznie każdy to rozumie, nie? Ananas, lody. A tutaj jest takie na takim zasadzie, że no ale ja płacę i ja chcę. Kości znalazłam. Ananas. <clears throat> I tutaj można by się spierać. No to przecież jak ktoś płaci, to wymaga, nie? Tak, ale nadal odpowiadają za to osoby, które sprzedają i pracują w tym punkcie, nie? W tym lotku. Nie można, to nie można. Łódź, liść, ale naprawdę jakiś liść. Śmiesznie, czy zostawili już same te puste, chociaż nie, patrząc na ostatni odcinek, znaczy ostatni jak ostatni, któryś z kolei, bo nie wiem kiedy to puszczę, oczywiście, odcinek Madzi, no to nie są puste, nie są puste. Ananas. Prezent, kokos, kokos, był prezent, nie? Gdzieś był, o jest kokos tu i tu. Tu gdzie podkowy. O i tu kokosy. Powiem wam, że chyba naprawdę nie zbijemy jakoś kokosów na tych. Kłódka jest moneta, nie? Na tym lotku, na tym wygrywaniu tu. Bo tak patrząc na to wszystko, kłódka. Kłódka. To prezes na nas zbija fortunę. Kłódka.
Ojej, 4 do końca. Szminka, cytryna. A wygranych nie widać. Cytryna. Szminka. Szminka, cytryna. Podkowy na pewno nie dadzą. Szminka. Mogliby dać naszyjnik. Szminka. Cytryna mówiłam? Tak. Dobra, dwa ostatnie pojadę po jednym. Gwiazda, której nie ma i auto, które jest i które nic nie daje. Auto, auto, auto. Auto trochę podczyści, ale co z tego? Jak to ma tak pusty przebieg, ta linia, że aż złoto. Dobra, fanfararam w bonusie świnia? Nie, lustro dali. Za dwie dychy. Także tak to wygląda. BDO. Dobra. Oddalę Was trochę. I gdzie to jest? Dobra. Z komentarza, z propozycji Alicji. Dziękuję. Mega linie z numerem 10. Nic, foch, nic nie dały. Nawet się powiem wam, że się kiepsko układały te linie, nie? Wszystko się powtarzało. Paradis oczywiście nic, bo to wiecie, jak to jest ten Paradis. Także ja dziękuję bardzo. Dziękuję za pomysł na odcinek Serduszek Moc. Za komentarze, za subskrypcje, za to, że jesteście, piszecie, za to, że serduszka nawet dajecie, pozdrowienia czy cokolwiek innego, za wszystkie komentarze. Naprawdę dziękuję za te wszystkie polubienia i subskrypcje, bo to jest dla nas, czyli dla osób, które drapią i wstawiają te filmiki na YouTube, to jest naprawdę ważne. Jak oglądniecie reklamy, to też jest bardzo ważne dla nas i miłe, więc ja dziękuję bardzo. Zapraszam Was oczywiście na inne kanały zdrapkowe i dawajcie znać w komentarzu, jak Wam idzie z takimi tymi genialnymi zdrapkami. Trzymajcie się i do zobaczenia. Alicja, jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się. Pa, pa.